Cześć, dzień dobry, Artur Wiśniewski, Stockbroker kropka p l, piątek jedenasta, czyli pasywna rewolucja. Chcę Wam dzisiaj przedstawić moją subiektywną listę top dziesięć wyjątkowych E T F, które sprawią, że Wasz portfel spuchnie tak, że aż będą Wam się przecierać kieszenie. No chyba że będziecie inwestować bez żadnego planu, to wtedy nawet najlepszy E T F nie pomoże. Zapraszam Was serdecznie. Gdyby nie było mnie widać albo słychać, to dajcie znać, piszcie w komentarzach. No i dajcie znać, kto dzisiaj z nami jest. <laughs> Zawsze lubię wiedzieć, czy są znajomi, czy nieznajomi. Ja zaczynam prezentację. Pierwszy E T F, o którym chciałem Wam powiedzieć, to iShares Core S and P pięćset, E T F na rynek amerykański. To E T F, który ma największe aktywa ze wszystkich na rynku. Tutaj w czerwonej ramce widzicie, jest to wartość wyrażona w euro trzydzieści siedem przecinek siedemset jedenaście w mi-, w milionach euro. Jest to E T F, y, który ma politykę akumulującą dywidendę, y, co jest pozytywne, ponieważ jeżeli jesteśmy zwłaszcza w okresie akumulacji majątku, nie musimy marnować czasu na samodzielne re-, reinwestowanie tych dywidend. Jest to bardzo wygodne. E T F jest zarejestrowany w Irlandii, która ma specjalną umowę z U S A, dzięki czemu jest to korzystanie z E T F-ów tam zarejestrowanych jest bardziej efektywne podatkowo niż w przypadku E T F-ów zlokalizowanych gdzie indziej, na przykład w Luksemburgu czy innych popularnych miejscach. Natomiast pytanie, czy to byłby najlepszy E T F na Stany Zjednoczone? Cześć Jacek. Który ja bym wybrał? Ja bym, ja bym pewnie go nie wybrał. A dlaczego? To powiem za chwilę, mówiąc o drugim E T F-ie, Lyxor E T F S and P pięćset. Spójrzmy, to jest zestawienie funduszy E T F, które naśladują indeks S and P pięćset, które są dostępne dla polskich inwestorów, przede wszystkim w po-, w polskich domach maklerskich, które mają ekspozycję na rynki zagraniczne. I widzimy, to jest to lista uszeregowana według stóp zwrotu za ostatnie pięć lat i widzimy pierwszą połowę tabeli, czyli E T F-y, które uzyska-, uzyskały najlepsze stopy zwrotu, to były E T F-y z replikacją syntetyczną. E T F-y z replikacją fizyczną zarejestrowane w Irlandii faktycznie są najbardziej e-, efektywne z E T F-ów, które mają, które replikują fizycznie, natomiast tam jest pewna nieefektywność podatkowa wynikająca z konieczności płacenia podatku u źródła, podatek pierwszego poziomu, czyli podatek, który E T F płaci w Stanach Zjednoczonych. E T F-y syntetyczne rozwiązują ten problem, ponieważ no, ich konstrukcja jest taka, że można ten podatek w dużym stopniu zneutralizować, wpływ tego podatku na wynik inwestycji. Wiele osób mówi, ale syntetyki, co to w ogóle jest, jakaś inżynieria finansowa, nie wiadomo, nie wiadomo o co chodzi. Rozumiem osoby, które nie korzystają z syntetyków, bo ich nie rozumieją, bo jest taka stara dobra zasada, inwestuj w to, co rozumiesz, więc z tego punktu widzenia rozumiem takie podejście i osoby, które inwestują, które wykorzystują wyłącznie E T F-y z replikacją fizyczną, natomiast są obszary rynku, gdzie replikacja syntetyczna po prostu daje wartość, dodatkową wartość i to jest akurat ten przypadek. Spośród E T F-ów, które są dostępne dla polskich inwestorów w BOŚ-u, X T B czy mBanku, zaprezentowałem je pogrubioną czcionką. Najlepszy jest Lyxor E T F S and P pięćset U C I T S. Jest to E T F i to jest bardzo dobra informacja, który jest dostępny na polskiej giełdzie. Można go kupić, jeżeli mamy dostęp do polskiej giełdy, a dostęp do polskiej giełdy oferują, oferuje nam prawie każdy polski dom maklerski, więc jest to E T F, który jest powszechnie dostępny. Jego jedyną wadą według mnie jest to, że ma on politykę dywidendy, politykę dystrybucji dywidendy, przez co jest to pewna niedogodność, ponieważ będziemy musieli sami ją rozliczyć w rozliczeniu podatkowym. Nie jest, nie są one uwzględniane w P I T osiem C, więc będziemy musieli dodatkowo o tym pamiętać, żeby ją rozliczyć. Alternatywą może być E T F Xtrackers, ale Lyxor E T F, jeśli mamy I K I X E, wówczas to rozliczenie podatkowe nie jest potrzebne i nas nie interesuje. Więc jest to, uważam, lepsze rozwiązanie, taki Lyxor S and P pięćset, niż wspomniany iShares Core, który jest w tym zestawieniu gdzieś na dole, widzicie go na pewno. Natomiast jeżeli ktoś chciałby koniecznie E T F akumulujący dywidendę, to Xtrackers może tutaj być alternatywą, chociaż on jest dostępny, dostępny z kolei w niewielu domach maklerskich. Tylko w tych, które mają ekspozycję na rynki zagraniczne. To był drugi E T, to był E T F numer dwa. E, numer trzy, Vanguard F T S E All World. Według mojej wiedzy jest to najbardziej zdywersyfikowany E T F spośród wszystkich, które są dostępne na rynku. Dwa takie najbardziej zdywersyfikowane indeksy to właśnie F T S E All World oraz M S C I All Countries World Index. M S C I ma około trzech tysięcy spółek w portfelu, F T S E All World około czterech tysięcy spółek i widać to również na tym diagramie z prawej strony pod, y, napisem benchmark mamy dokładną liczbę spółek, trzy tysiące dziewięćset pięćdziesiąt jeden ma F T S E All World. Co ciekawe, sam E T F ma nieco mniej spółek w portfelu, trzy i pół tysiąca.
Natomiast też nie jest tak, że E T F-y naśladujące M, M, indeks M S C I All Country World Index będą miały gorsze, gorsze wyniki albo znacząco odbiegające wyniki, ponieważ mają w portfelu dużo mniej E T F-ów. Te E T F-y czy indeksy mają bardzo zbliżone wyniki w długim terminie i w zasadzie czy w tym portfelu jest trzy tysiące czy cztery tysiące spółek, okazuje się, że nie ma to już praktycznie żadnego znaczenia, bo te wyniki są prawie identyczne. I, to jest, i tego typu E T F-y mają ekspozycję na praktycznie wszystkie części świata, jak widzimy Ameryka Północna, Europa i tak dalej, jak również bardzo szeroki zakres sektorowy. Kolejny E T F, numer cztery, to E T F notowany na polskiej giełdzie, Beta E T F na Nasdaq sto P L N Hedged. O jego wyjątkowości stanowi choćby to, że nie ma drugiego takiego E T F-a, nie ma drugiego E T F-a na Nasdaq na polskiej giełdzie, podczas gdy na S and P mamy dwa. No i jest on zabezpieczony walutowo. Jakie to ma znaczenie? W dłuższym terminie badania pokazują, że może nie ma to takiego, takiego znaczenia, przynajmniej jeśli patrzymy na historię ostatnich dwudziestu lat, jak się zachowywały kursy walutowe euro P L N, U S D P L N i patrzymy, jak, jaki to miało wpływ na, na, na rynek akcji, no to być może, jeżeli, jeżeli, jeżeli założymy, że to samo się ma wydarzyć w przyszłości, to można powiedzieć, że nie ma to wielkiego znaczenia. Natomiast widać wpływ kursów walutowych dopiero kiedy spojrzymy na nieco krótsze horyzonty inwestycyjne. Podzieliłem ostatnie dwie, dwie dekady na dwie części. Dekada pierwsza dwa tysiące do dwa tysiące dziesięć i dekada druga dwa tysiące dziesięć do dwa tysiące dwadzieścia. W pierwszej dekadzie kurs walutowy odejmował od naszego, od, <laughs> odejmował stopę zwrotu od naszego wyniku inwestycyjnego. Złotówka się, złoty się umacniał, dolar się osłabiał, co powodowało, że wynik wyrażony w P L N, tutaj widać po lewej stronie na czerwono, był gorszy od wyniku wyrażonego w dolarze. W drugiej dekadzie dwa tysiące dziesięć do dwa tysiące dwadzieścia była sytuacja dokładnie odwrotna i ten kurs walutowy grał na naszą korzyść, jeżeli nie byliśmy zabezpieczeni. Natomiast chcę, chcę tylko pokazać, że mogą być okresy i to, e, okresy, mimo że to są kró-, załóżmy krótkie <laughs> okresy, bo kilkuletnie, e, czy tam, e, rzędu dzi-, dziesięciu lat, ale tak naprawdę jest horyzont, który przyjmuje bardzo wiele osób, więc wydaje mi się, że warto mieć to gdzieś z tyłu głowy i wziąć pod uwagę, czy nie skorzystać z E T F-a zahedżowanego, ponieważ, e, nie ma za bardzo E T F-ów zahedżowanych, e, do euro czy do, do, czy do dolara. Mam na myśli tutaj oczywiście hedging euro P L N, U S D P L N, są obecnie dokładnie dwa.
Więc jest to również, to stanowi o jego wyjątkowości. Kolejny B T F, beta, kolejny E T F również na polskiej giełdzie, skoro byliśmy już na naszym rodzimym rynku, E T F na M W I G czterdzieści Total Return. Tutaj podobna sytuacja jak wcześniej, o ile mamy dwa E T F na W I G dwadzieścia, chociaż to już niedługo potrwa, to na M W I G czterdzieści jest tylko jeden E T F. I tutaj jako ciekawostkę podam dla osób, które chciałyby nie inwestować pasywnie, tylko w sposób nieco bardziej aktywny, jest jedną z chyba takich najprostszych na świecie, jaką można sobie wyobrazić, strategii aktywnych jest inwestowanie z wykorzystaniem średniej kroczącej. Kupujemy wtedy, kiedy kurs przekracza w górę, z dołu w górę średnią kroczącą, a sprzedajemy wtedy, kiedy kurs spada poniżej średniej kroczącej i zamykamy pozycję. Jak tego typu strategia się sprawdzała historycznie? Zdecydowanie lepiej radził sobie przy tak, takiej, takiej strategii właśnie indeks M W I G czterdzieści, na który mamy, który, który, jest, który naśladuje nasz E T F beta, E T F M W I G czterdzieści T R. Przy czym warto zaznaczyć, że badania robiłem w okresie bardzo długim, siedemnastu lat, od początku dwutysięcznego roku. To w ogóle wygrzebałem z jednego ze swoich starych wpisów i okres badania to był dwa tysiące do dwa tysiące siedemnasty. Zmierzam do tego, że w, w długim horyzoncie wydarzyły się dwie, trzy, dwa, trzy długie trendy i dzięki temu to mo-, taka strategia mogła uzyskać dobre rezultaty. Natomiast jeżeli ktoś ma, jeżeli ktoś by spojrzał na horyzonty krótsze, to backtesty pokazują, że można się naprawdę naciąć i wcale nie wyjść lepiej niż w strategii pasywnej, gdzie trzymamy tylko indeks i nic z tym nie robimy. Więc jeżeli ktoś chciałby taką strategię realizować, to mimo wszystko ważne jest, żeby przede wszystkim miał długi horyzont inwestycyjny, na przykład kil-, kilkunastoletni, a po drugie, tutaj akurat tego nie widać, ale żeby wybierał inwestowanie w horyz-, w interwale nieco dłuższym, nie dziennym, ale tygodniowym lub ty-, tygodniowym, a może nawet miesięcznym, po to, żeby mniejszy był wpływ, wpływ prowizji. Tutaj też uczulam, że przy tego typu strategiach większość transakcji kończy się niepowodzeniem. Trafność jest dość niska, to jest poniżej pięćdziesięciu procent zdecydowanie, ym, albo, przy, albo przeważnie to jest, to jest właśnie poniżej pięćdziesięciu procent, więc też wymaga dużo cierpliwości. Także po raz kolejny widać, że nie ma nic za darmo, nie ma róży bez kolców, każda strategia ma jakieś wady i w zależności od tego, co się tak naprawdę wydarzy, to nasza strategia zachowa się lepiej lub gorzej. A co dokładnie się wydarzy, to oczywiście nikt nie wie.
Skoro jesteśmy o inwes-, przy inwestowaniu aktywnym, to czas na fundusz numer sześć, czyli ARK Innovation E T F. Ja tak naprawdę nie chcę Wam mówić przy, ty, przy, przy, w tym, na, przy tym slajdzie na temat tego k-, konkretnego jednego funduszu, co bardziej zwrócić Waszą uwagę na to, że zaczynają się pojawiać E T F-y aktywnie zarządzane. Do tej pory E T F kojarzył się, był synonimem tak naprawdę inwestowania pasywnego. John Bogle w latach chyba siedemdziesiątych stworzył pierwszy fundusz indeksowy, potem w latach dziewięćdziesiątych pojawiały się E T F-y, których, które zawsze były tak naprawdę synonimem inwestowania pasywnego. Natomiast z cza-, z czasem zaczęły się pojawiać E T F-y na indeksy sektorowe, E T F-y tematyczne, E T F-y typu Smart Beta, czyli takie quasi-aktywne, a od niedawna zaczynają się pojawiać wręcz fundusze typu E T F aktywnie zarządzane. One niczym się nie różnią od tego, od tych, em, funduszy, które znamy na przykład z polskiego podwórka aktywnie zarządzanych, z tą różnicą, że są one po prostu notowane na giełdzie, ponieważ jest to E T F, Exchange Traded Fund. Widzimy, że taki ARK Innovation E T F, podobnie jak kilka innych funduszy, e, ARK, e, które były dużym sukcesem, e, jeżeli chodzi o ostatnie lata, bardzo wysokie napływy, e, które wynikały zapewne z tego, że stopy zwrotu, które te fundusze w, tym, w tych kilku latach osiągały, były nadzwyczajne. Chociaż warto pamiętać, że jest taka stara, prosta zasada inwestowania. To, co się wydarzyło w przeszłości, nie musi się powtórzyć w przyszłości, więc nie ma gwarancji, że te wyniki będą kontynuowane. Zresztą ten E T F, E T F-y ARK, one nie są w ogóle dostępne, e, za bardzo dla polskich inwestorów, ponieważ są te E T F-y notowane w U S A, więc albo trzeba, trzeba mieć status inwestora profesjonalnego, albo mieć, e, broker, albo korzystać z usług bro-, brokera, który ma ekspozycję na rynek U S A. Kojarzę Ex-, Exante na pewno i jakby coś mogę podrzucić link gdzieś pod nagraniem, e, gdyby ktoś, kogoś to interesowało. Natomiast idziemy dalej. Numer siedem. iShares M S C I U S A, e, to jest E T F S R E, Socially, Socially Responsible, to jest E T F typu E S G. I tutaj, i tutaj ponownie moim celem nie jest nawet zwrócenie was, waszej uwagi akurat na ten konkretnie E T F, chociaż ten akurat ma największe aktywa spośród wszystkich E T F-ów zaliczanych do kategorii E S G. Natomiast jest to E T F, który reprezentuje po prostu trend, który się bardzo nasila.
Bardzo dużo napływów właśnie skierowanych jest do E T F-ów typu E S G w ostatnich latach i jest to bardzo, bardzo silny trend. Ja muszę przyznać, że mm, niespecjalnie przychylnym okiem patrzę na ten trend. E, jakoś nie przekonują mnie te argumenty e, osób, które są zwolennikami takiego podejścia do inwestowania. Regularnie z nimi nie rozmawiam, natomiast pozostaję nieprzekonany. Oczywiście argumenty typu zielona energia są być może łatwe do przyjęcia, ale jest cała masa bardzo kontrowersyjnych elementów, gdzie tak naprawdę nie jest łatwo powiedzieć, co jest społecznie czy środowiskowo odpowiedzialne, a co nie. Przykład pierwszy z brzegu. Dostęp do, dostęp do broni. E, przecież broń, sp-, społecznie odpowiedzialne E T F-y nie inwestują w spółki, które zajmują się produkcją broni. No tak, ale przecież broń sama w sobie nie jest niczym złym. Wszystko, wszystko zależy od, od tego, jaki użyjemy. Można z broni kogoś zastrzelić i w sklepie i kogoś po prostu napaść, napaść na bank, nie wiem, na sklep i to jest złe, ale z drugiej strony broń może służyć do obrony, także to zależy od tego, jak ją użyjemy. Sam w sobie producent broni nie jest według mnie zły. Inne, inne tematy takie wątpliwe, czy gdzieś tam, no, które nie są do końca jasne, no o ile w przypadku węgla zielona energia to jest może łatwe do oceny, ale na przykład energię, energia z atomu, mamy te odpady atomowe, no to to jest odpowiedzialne środowiskowo czy nie? Albo produkcja energii z gazu ziemnego. Czyste czy, czy, czy wystarczająco czyste, czy niewystarczająco czyste? Tutaj była ostatnio dyskusja na ten temat w Unii Europejskiej, która przeznacza środki na projekty ekologiczne. No i okazało się, że kraje są bardzo podzielone w tej, w tej materii, bo okazuje się, że część krajów uważa, że te elektrownie, które wymieniłem, są, dob-, są prośrodowiskowe, a druga część krajów odw-, uważa odwrotnie. A linia podziału przechodziła mniej więcej, granica między nimi przechodziła mniej więcej tam, gdzie po prostu kończyły się czyjeś interesy. Bo Francuzi będą uważali, że atom jest dobry, bo, bo mają elektrownie atomowe, mają know-how, a ci, którzy ich nie mają, będą mówić, że one nie są. Więc to się, to, to, to się dzieje, więc to wszystko powoduje, że ja jestem bardzo ostrożny, jeżeli chodzi o, o ten trend. No myślę, że mogę powiedzieć, że, że sceptyczny. Może się okaże, że ja byłem w błędzie i trzeba było z nich korzystać. Na tym wykresie widzimy, że iShares, M S C I U S A, S R I w ostatnich latach trochę lepiej się zachowuje niż M S C I U S A, jednak jeżeli spojrzymy na inne E T F-y, bywa różnie, czyli czasami one są trochę lepsze, czasem trochę gorsze. Ogólnie ich wyniki za mocno nie odbiegają od wyników ich odpowiedników, które nie są, nie stosują podejścia typu E S G.
Temat w ogóle jest szeroki, także najlepiej jakbyście zajrzeli do badań InvestThink, który też postaram się podlinkować. Ósmy E T F, zbliżamy się do końca. Pierwszy E T F obligacyjny w zestawieniu. Dlaczego? Jest to jednym kliknięciem można po prostu mieć w portfelu obligacje z całego świata, Stanów Zjednoczonych, Japonii, Chin, Francji i tak dalej, i tak dalej. To są przeważnie te E T F-y, które naśladują indeksy typu aggregate, mają przeważnie obligacje skarbowe lub inne podobne o, o wysokiej wiarygodności dłużne papiery wartościowe, więc jest to inwestycja raczej bezpieczna, przy czym zwracam uwagę na fakt, że przy obecnych warunkach rynkowych w momencie, gdyby za-, nastąpił wzrost stóp procentowych, wzrost rentowności, zresztą w ostatnich miesiącach mieliśmy wzrost rentowności, to E T F-y tego typu mogą tracić, zwłaszcza te, które mają wysokie duration, a ten ma wysokie duration i pomimo, że w ostatnich latach miał bardzo przyzwoite stopy zwrotu, bardzo, bardzo przyzwoite wyniki, o tyle jeśli nastąpiłby scenariusz, scenariusz wzrostu stóp procentowych tego, na tego typu E T F-ach czy funduszach innych, funduszach, które mają w, w sobie, które agregują w, w obligacje skarbowe, można realnie tracić. Inny problem to ryzyko walutowe, o tym też wspominałem w innym nagraniu, że korzystając z E T F-ów niezabezpieczonych walutowo, a ten taki jest, ponieważ nie ma jeszcze E T F-a z hedgingiem euro P L N czy euro P L N, ponosimy dodatkowo ryzyko walutowe, które powoduje, że mamy prawie tak samo wysokie ryzyko, co w przypadku akcji, a stopy zwrotu typowe dla obligacji, co jest trochę bez sensu. Ja kibicuję, żeby Beta E T F, co oni zapowiadali i zapowiadają, wprowadzili E T F-y na światowe obligacje zabezpieczone walutowo, U S D P L N czy euro P L N, zwłaszcza U S D P L N, ponieważ tam ten problem walutowy jest większy, przynajmniej jeśli bazujemy, że historia będzie się powtarzać, ta, która miała miejsce w ciągu ostatnich dwudziestu lat. Numer dziewięć, Vanguard Life Strategy Equity U C I T F. Pierwszy E T F typu multi-asset, czyli który w portfelu ma i akcje, i obligacje. Kiedyś zdecydowanie odradzałem tego typu E T F-y, ponieważ uważałem, że lepiej jest mieć osobno akcje i osobno obligacje. No bo jeśli chcę skorzystać, e, chciałbym skorzystać z części obligacyjnej, które, która przeważnie inwestowana jest w horyzoncie krótszym, no to mam do niej swobodny dostęp, jeżeli mam osobne E T F-y. W przypadku multi, multi-assetu to jest wszystko zmiksowane, więc chcąc wyciągnąć pieniądze z części obligacyjnej, muszę wyciągnąć jednocześnie środki z części akcyjnej, mimo że mogę tego nie chcieć.
I przez długi czas nie mogłem przyjąć, że ktoś może lubić te E T F, natomiast przyszedł czas, że musiałem uznać, że są osoby, które, dla których to jest atut, ponieważ to oszczędza im czas. Oni po pro-, są osoby, które nie chcą się zajmować inwestowaniem, nie chcą robić sam-, samodzielnie rebalancingu, chcą po prostu kupić i nic z tym więcej nie robić. I faktycznie dla takich osób tego typu E T F może być dobrym rozwiązaniem, zwłaszcza te E T F-y, które mają duży udział akcji i akurat ten, który, o którym mówię, ma osiemdziesiąt procent akcji w portfelu. Dlaczego zwłaszcza te? E, tutaj Jacek Lempart z bloga System Trader, od którego zapożyczyłem, e, tą tabelkę. Jacku, serdecznie Cię pozdrawiam. E, robił ostatnio testy, z których wyniknęło, że historyczne stopy zwrotu, e, tego E T F-a były wyższe niż be-, jego be-, niż benchmarku, który jest mu bliski, e, k-, który składa się ze stu procent akcji. Mamy trochę niższe ryzyko, a wyższą stopę zwrotu. To jest, no, to się nie zdarza praktycznie, także to jest, e, nie wiem, jaki tam sekretny sos, może to jest kwestia te, tego ich rebalancingu, e, natomiast, e, to jest, e, to jest fakt. Oczywiście, jak zwykle, to historia się nie musi powtórzyć, natomiast, em, może się okazać, że się jednak powtórzy. Natomiast druga rzecz, jak wiemy z, e, z badań, to też o tym Jacek pisał między innymi na, e, swoim blogu, rebalancing najwięcej dodaje do tych portfeli, które są najbardziej agresywne, czyli mają udział w portfelu, e, udział akcji, w których udział akcji, e, wynosi powyżej pięćdziesięciu procent, więc w przypadku tego E T F-a mamy osiemdziesiąt procent. Wydaje mi się, że korzyści powinny być, e, najwyższe, czyli jest to E T F mimo wszystko dla osób, które mają raczej ryzykowne podejście, to tolerują wyższe ryzyko, n-, raczej nie dla osób, które są najbardziej ostrożne. No i kwestia tego ryzyka walutowego w przypadku obligacji, o tym już wspominałem, Jacek też o tym wspominał w swoim materiale. Ostatni, numer dziesięć, to jest E T F iShares Physical Gold. Uwaga, to nie jest E T F, to jest E T C, czyli Exchange Traded Commodity. Instrument bardzo podobny do E T F, ale jednak nieco inny, ale nie będę się teraz rozwodził nad różnicami w konstrukcji między E T C a E T F. Dla uproszczenia mówię E T F. I ponownie w tym przypadku nie chcę tak naprawdę za bardzo Was przekonywać, że akurat ten jest najlepszy, e, chociaż on faktycznie ma i, mm, jedne z najwyższych aktywów, jest jednym z najtańszych, e, jest z-, zarządzany przez znany brand iShares. Natomiast bardziej chcę zwrócić Waszą uwagę na to, że złoto w portfelu może być, mm, może działać na plus, może działać korzystnie. Czy ja, czy ja, ja przez wiele lat sam złoto pomijałem w portfelu, natomiast od kilku lat uważam, że ma to sens. Widzimy to też na tym slajdzie. Również dziękuję Jackowi System Trader, w którym slajd, na którym mamy trzy portfele: sto procent akcji S and P pięćset, portfel sześćdziesiąt czterdzieści, czyli sześćdziesiąt procent obligacji, czterdzieści procent, sześćdziesiąt procent akcji, czterdzieści procent obligacji oraz portfel Harry Brown, gdzie mamy akcje, obligacje, gotówkę i złoto, złoto dwadzieścia pięć procent. I widzimy, że portfel Harry Brown, gdzie jest złoto, jest niewiele mniej zyskowny historycznie niż S and P pięćset czy portfel sześćdziesiąt czterdzieści, bo ma dziewięć procent stopy zwrotu względem dziewięć i dziewięć czy dziesięć i pół przy tamtych portfelach. Natomiast ryzyko jest stanowczo niższe, przynajmniej było stanowczo niższe. Maksymalne obsunięcie kapitału dwanaście procent, podczas gdy tamte portfele dwadzieścia siedem i pięćdziesiąt procent. Dużo mniej. Co się wydarzy w przyszłości, nie wiemy. Natomiast złoto historycznie było nisko skorelowane z akcjami i obligacjami i to jest tak naprawdę powód, dla którego warto nad nim się zastanawiać, warto rozważyć, czy nie dodać go do portfela. Są różne szkoły. Jeśli przejrzymy robodoradców, nie mają złota, mają tylko akcje, obligacje. Są fundusze, które, czy osoby, które zajmują się inwestowaniem profesjonalnie, podzielony. Natomiast uważam, że warto mieć to gdzieś z tyłu głowy i rozważyć, czy nie mieć w portfelu takiego elementu. Na koniec chciałem jeszcze zaprosić Was na moją konferencję, która nazywa się Jak inwestować na giełdzie. Odbędzie się trzynastego maja tego roku, czyli za niecały miesiąc. Konferencja ogólnie o inwestowaniu na giełdzie, natomiast jednym z tematów, które tam się pojawi, będą E T F. Będzie panel, panel dyskusyjny o E T F-ach, będą również wykłady w sekcji tematycznej E T F, ale też w innych sekcjach będzie się przewijał temat E T F-ów, także będzie ten temat całkiem nieźle doreprezentowany na tej konferencji, więc serdecznie Was zapraszam. Będzie około siedemdziesięciu prelegentów, czterdzieści partnerów zaangażowanych w konferencję. Udział jest bezpłatny, rejestracja jest bezpłatna, o ile zapiszemy się przed konferencją, czyli do trzynastego maja. Po tym terminie rejestracja może być płatna, będzie płatna, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, serdecznie polecam po prostu zapisać się od razu. Dzięki wielkie, że byliście ze mną. Tutaj Nie, dzięki, że byliście ze mną. Dajcie znać, jak Wam się podobało, proszę. Tutaj widzę, pojawiło się kilka komentarzy, ale ja myślę, że przejdziemy już do tych, do tej, do tej dyskusji. Przejdziemy do tej dyskusji już na naszej grupie Pasywna Rewolucja na Facebooku. A tymczasem dzięki, że byliście ze mną, dzięki za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Dajcie znać, jak Wam się podobało.